You're unbelievable.
Dwunasta edycja przeglądu sztuki Survival. I zanim przejdziemy do szczegółów tejże edycji, chciałabym zapytać o samą ideę przeglądu i o to, jak powstał.
Zaczęło się w czasach studenckich, zarówno ja, jak i Michał Bieniek, obecny dyrektor Przeglądu Sztuki Survival. Studiowaliśmy na Wrocławskiej Akademii Sztuk Pięknych, obydwoje na Wydziale Malarstwa. Dosyć wcześnie powstała w nas, ale również w naszych kolegach ze studiów, taka potrzeba, żeby prezentować swoją, no taką studencką jeszcze twórczość, ktoś mógł powiedzieć niedojrzałą, jeszcze niesprecyzowaną, w przestrzeniach, no oczywiście nie galeryjnych, ale w przestrzeniach, które byłyby dostępne dla trochę szerszej publiczności niż ta publiczność, która zwyczajowo na przeglądach akademickich ogląda pracę młodych artystów. My mówimy tak kolokwialnie, że to była taka kultura zrzuty trochę, bo wtedy nie mieliśmy oczywiście żadnych partnerów, żadnych sponsorów. W zasadzie z czym przyjechaliśmy do danego budynku, tym mogliśmy się posługiwać i to była taka, taki pokaz, taka wystawa no budget, czyli po prostu bez, bez pieniędzy. Bardzo dobrze pamiętam, mimo że to było dwanaście lat temu, atmosferę, która towarzyszyła nam temu pierwszemu, tej pierwszej odsłonie. To było coś niesamowitego, to było takie środowiskowe wydarzenie. Przyszli nasi koledzy, nasi pedagodzy, ale również dyrektorzy różnych instytucji wrocławskich, a także już uznani wrocławscy artyści. Pierwsza w historii przeglądu przestrzeń to były dawne koszary radzieckie i następna w tej samej scenerii się odbyła, tylko że w innym budynku. A potem już w kolejnych latach miejsca no, równie trudne i wydawałoby się potencjalnie niesprzyjające, jak na przykład Dworzec Główny, Plac Teatralny, Dzielnica Czterech Świątyń. Tutaj można by długo wymieniać. No, generalną zasadą survivalu jest to, żeby co roku wybierać jednak inną lokalizację, nie przywiązywać się do miejsca. To jest przegląd, który eksploruje charakter miejskich przemian, bardzo złożonych, nawarstwionych wydarzeń. Wszyscy wiemy, nawet z punktu widzenia po prostu zwykłego użytkownika miasta, a nie osoby, która kontempluje sztukę współczesną, jak wiele na naszych oczach ciekawych rzeczy się wydarza w tym mieście i my na tym bazujemy. To jest też cecha właśnie survivalu, że poza tym, że pokazujemy sztukę, pokazujemy również budynki. Pokazujemy również ciekawe miejsca, które na co dzień są po prostu niedostępne dla mieszkańców Wrocławia. I tutaj można powiedzieć, że tworzy się jeszcze taka dodatkowa wartość. Oprócz tego, że można się zaznajomić ze sztuką, można również doświadczyć jakiejś przyjemności wynikającej z tego, że rozpoznaje się po prostu nieznane i tajemnicze miejsca.
Jak wygląda program? Jakich artystów możemy się spodziewać? Bo to nie tylko możliwość dla, dla widza obejrzenia przeróżnych wystaw.
Rzeczywiście to jest kilka dni i program staraliśmy się zbudować, zakomponować w taki sposób, żeby mogły z niego korzystać osoby, które są zainteresowane przede wszystkim doświadczaniem sztuki współczesnej i myślę tutaj właśnie o tej głównej um, części, ale również zaproponowaliśmy szereg bardzo interesujących debat, które no, w jakimś sensie są przedłużeniem tych pokazywanych przez nas zagadnień i dotyczą tych samych wątków, które poruszają artyści w części artystycznej, czyli właśnie tego tematu miasto, stan zapalny. Przygotowaliśmy również przy współpracy z kuratorem sceny dźwiękowej program kilku wydarzeń z tego obszaru, bo to jeszcze jest coś innego niż właśnie ten pokaz tak zwanych instalacji artystycznych.
W tym roku jest to naprawdę spore grono artystów, dlatego że prawie osiemdziesiąt osób, osiemdziesięciu twórców.
Mhm.
I tutaj jak zwykle w Survivalu to też jest taka nasza stała cecha, której staramy się, którą staramy się pielęgnować, dbać o to, żeby to się nie zmieniło. Prezentujemy zarówno artystów bardzo młodych, wręcz debiutujących, jak i artystów już uznanych, rozpoznawalnych w Polsce i na świecie. I w tym roku współpracujemy znowu z artystami, jak na przykład Grzegorz Łoznikow czy Szymon Wojtyła, którzy są tuż po dyplomie Akademii Eugeniusza Gepperta, Akademii Sztuk Pięknych Eugeniusza Gepperta we Wrocławiu, ale też między innymi takie gwiazdy naszej tutaj lokalnej sceny artystycznej, czyli chociażby Tomek Bajer czy Jerzy Kosałka biorą w Survivalu udział, a także nazwiska rozpoznawalne dużo, dużo szerzej, bo nie tylko w Polsce, ale też w Europie i myślę, że na świecie, czyli chociażby Joanna Rajkowska i Dominik Lejman.
Prace takie w takich kategoriach jak instalacje artystyczne, performanse, instalacje wideo, rzeźby, tak zwane obiekty, interwencje. Specjalna edycja komiksu została zaprojektowana również właśnie dla nas do dwunastej edycji Survivalu.
Przegląd sztuki survival nie zawsze musi być łatwym przeglądem dla odbiorcy i w tym roku jest taka opcja, że można się wybrać na spacer z kuratorem. Skąd wzięła się w ogóle taka idea? Czy to jest spowodowane tym, że dużo było zapytań pod kątem tego, jak to powinno być odebrane?
To nawet nie chodziło chyba o to, o pytanie o to, jak to powinno być odebrane, co w ogóle o taką naprawdę bardzo dużą dozę ciekawości dotyczącą tego, co pokazujemy, jak pokazujemy, gdzie pokazujemy.
Hmm? Mhm, mhm.
Poza tym e, oprowadzenia kuratorskie, oprócz takiego wprowadzenia właśnie merytorycznego pewnej opowieści, którą snujemy wokół e, prac, służą też temu, żeby e, w jakimś sensie łatwiej było odkryć to wszystko, co pokazujemy, co prezentujemy, co mamy do zaoferowania, dlatego że te budynki, te przestrzenie, w których funkcjonujemy, są naprawdę przy takim pierwszym oglądzie zwykle bardzo wymagające, skomplikowane i mimo takiej bardzo szczegółowej mapy, którą zawsze przygotowujemy, na własną rękę bardzo trudno jest zobaczyć całość, całość tego działania, tej artystycznej propozycji.
Mhm, mhm.
W związku z tym parę lat temu zdecydowaliśmy się na to, żeby wypracować taką formułę właśnie oprowadzania kuratorskiego, która sprawdziła się już wielokrotnie znakomicie i e, za każdym razem właściwie mamy no, taki doskonały odbiór, wręcz entuzjastyczny i, e, i zauważamy też, że ta opowieść o sztuce, o konkretnych realizacjach artystycznych jest bardzo potrzebna. Widzimy często takie reakcje, z których wynika, że, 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 że e, to jest potrzebne, ponieważ ludzie zaczynają rozumieć, autentycznie rozumieć.
Zdajemy sobie sprawę, że na nasz przegląd przychodzą zarówno osoby, które są związane ze sztuką współczesną i mm, mają no, pewne doświadczenia w jej odbiorze, ale również tak zwani przypadkowi przechodnie, obserwatorzy, dla których taki kontakt ze sztuką taką prezentowaną w przestrzeni publicznej może być po prostu szokiem.
Mhm.
Dlatego robimy co możemy z naszej strony, żeby właśnie też ułatwić i wyjść z wszelkimi informacjami i wyjaśnieniami czasem. Spotykając się bezpośrednio w oko w oko z naszym odbiorcą, staramy się po prostu no, zapewnić takie narzędzia do, do czytania tych tropów, które tutaj można będzie rozpoznawać.
Mhm. Hasło edycji e, Miasto stan zapalny. E, podczas debat, które towarzyszą e, festiwalowi, jak najbardziej będzie okazja, by wspólnie o tym porozmawiać. Natomiast teraz chciałabym zapytać Panią, e, bowiem podczas debaty ma pojawić się też pytanie, e, jak leczyć miasto. I to jest moje pytanie do Pani.
Wydaje mi się, że tutaj bardzo dobrze się sprawdzają, mówię to jak gdyby poza kontekstem survivalu nawet, tak zwane konsultacje społeczne i próba wypracowania jakiegoś, jakiegoś kompromisu, konsensusu.
Hmm?
Coraz powszechniejsze są takie, takie spotkania, to dotyczy mniejszych lub większych grup społecznych, takich jak na przykład wspólnoty mieszkaniowe, które są w stanie w takim bardzo wymierny sposób, wydawałoby się na mikroskalę, ale od tej mikroskali często najlepiej właśnie zacząć. I, i to przynosi miastu korzyści. Moim marzeniem jest na przykład to, żeby wspaniałe w kontekście Wrocławia tereny przy Odrze, żeby zostały w końcu uruchomione, bo postawienie kilku ławek wzdłuż centralnie jeszcze umiejscowionych gdzieś wałów nabrzeżnych, to naprawdę jest bardzo mało.
Mm.
A mniej lub bardziej odległe dzielnice mogłyby przemienić się no, w rodzaj takich wspaniałych, rekreacyjnych terenów, gdzie już nie byłoby konieczności wyjeżdżania poza miasto, żeby, żeby właśnie odpocząć i nabrać takiego oddechu. Równie dobrze i z powodzeniem można by tą samą aktywność uprawiać tutaj właśnie w, w ścisłym centrum.
Mhm.
Te prace, które odnoszą się do, do tej problematyki, są w jakimś sensie do siebie podobne, ale oczywiście też każdy artysta opracowuje na, na swój sposób. Będziemy mogli zobaczyć bardzo ciekawe formy zbudowane właśnie w oparciu o rośliny po prostu. Jedna z prac na przykład będzie rodzajem, po prostu będzie instalacją artystyczną, która będzie zbudowana z różnego rodzaju gatunków roślin zasadzonych dosłownie w szczeliny głównego takiego pomieszczenia laboratoryjnego, tak żeby sprawiać wrażenie, że one po prostu tutaj same się zasiały i wyrosły.
Mhm.
Taka bardzo romantyczna i właśnie relaksująca wizja.
dwanaście lat minęło. Pytanie, jak będą wyglądały kolejne edycje, jaki jest wasz kierunek, jak sobie je wyobrażacie, jakie są plany na kolejne edycje?
Niewątpliwie interesują nas bardzo różne wątki, bo ten wątek taki jak ten tegoroczny chociażby, czyli znowu eksploracja pustostanów, mierzenie się z bardzo takim niezwykłym charakterem porzuconych budynków, budynków, które znajdują się w stanie takiej specyficznej kwarantanny, w przejściu między jednym przeznaczeniem a drugim.
Mhm. Mhm, mhm.
To, to jest jeden aspekt, ale oczywiście interesuje nas też, co udowodniliśmy już wielokrotnie, taki aspekt stricte publiczny, czyli wyjście w przestrzeń, która jest, która funkcjonuje, która jest używana, która wręcz no, wydaje się absolutnie nieprzyjazna prezentowaniu sztuki, a my staramy się w takich przestrzeniach działać i mierzyć się z tymi przestrzeniami. Tutaj nawiążę chociażby do dworca głównego, czy dzielnicy Czterech Świątyń, czy szeregu innych lokalizacji, które, które mają taki ściśle utylitarny, użytkowy, publiczny charakter i, i w których staramy się ze sztuką odnaleźć i w jakiś sposób wnieść coś w tę w tę przestrzeń właśnie za pomocą wypowiedzi artystów.
You're unbelievable. You're unbelievable.